Tomek Miodek, dzień dobry. Witam i pozdrawiam. Idę do siebie na pasiekę z małą misją. Wczoraj pokazywałem film o matce reproduktorki reprodukcyjnej od Lewandowskich. Buckfast. A dzisiaj mam nową Buckfast K B. Buckfast K B wyląduje u mnie w tym ulu. Tutaj. Jestem tam przygotowany. I co ja tam zrobię? Tam mam taką sytuację. Tutaj jest ten ul. Tu jest matka G Z. Tu właśnie była matka G Z. Ona ma już trzy lata, bo jest żółtą opalitką. Zaraz ją pokażę, bo ją wyciągnąłem. Już, już, znaczy nie wyciągnąłem jej, ale ona już jest tam w tym ulu, tylko że w klateczce, tak? No i teraz co zrobię, to muszę wyciągnąć tą klateczkę. Yy, I do tej samej pokażę tą matkę, bo to już jest trzyletnia, trzyletnia, tak, bo to żółtą raz, dwa, no, trzeci sezon, co by nie powiedział. Ona żółtą palitką jest. I tam w tą y, klateczkę samą wsadzę tą matkę. No i co? Będę musiał chyba jakiś podkurzacz sobie zrobić, tylko bo zdmuchnąć trochę pszczoły. Tylko gdzie ja mam podkurzacz? Bo ja dzisiaj byłem na innej pasiece właśnie. Trzeba znaleźć... A, tam mam jakiś podkurzacz. Dobrze, wisi. Dobrze mieć kilka podkurzaczek porozkładanych. To moje teraz zadanie będzie takie wyciągnąć. Otworzę tam ten ul, muszę tylko trochę podkurzaczem wstrząsnąć te pszczoły, żeby sobie zeszły na dół. Tam wyciągnąć tą w tej klateczce tą matkę. Wsadzić tą. Już to mówiłem, ale lubię powiedzieć dwa razy. Dobrze, tutaj sobie wejdę do swojego bałaganiku. Pięknie tutaj. Aż wstyd. No ale cały czas jeszcze coś robię. Robię rzeczy związane i też i nie z pszczelarstwem, bo trochę przenosiłem ule, telefon dzwoni. Zaraz wracam. Jeszcze tej K B jeszcze tego nie otworzę, nie otwierałem. Zaraz to otworzę, ale chciałem. To jest właśnie ta ten giezecik. Żółta mateczka. No, z gwiazdeczką.
Trzylatka. W trzecim roku, w trzecim se-, sezonie się wyroiła. Ale to też z mo-, może być z mojej winy, bo tej rodziny, ta rodzina oprócz tego, że mi nosiła miód, to jeszcze wychowywała mi mateczniki poza, nad kratą odgrodową. I te rodziny tak zazwyczaj zawsze miałem opór po prostu, jak wiedziałem, jak robiłem jakieś rozrajanie, to akurat tu trafiło też na tego G Z, to te rodziny, które miały mateczniki, to zawsze mi było trudniej tam, wiecie, jak macie mateczniki, to chuchacie, dmuchacie. To jest ta mateczka. Ona już troszeczkę widać, ma skrzydełka. Takie. W tej ostatniej reproduktorce to pokazywałem, nie? Tam tą matkę mam jeszcze wsadzoną, ona stoi cały czas. Yy, tam tego G Z-a, co wczoraj dostałem. No i dobra. Co teraz zrobię? No, uciekajcie wy do ula, wy tutaj się nie... O, o. I znowu telefon dzwoni. Dobra, otwieramy K B. Faktura. Tomek Miodek. Buckfast. Po polsku, szanowni państwo. Zamówiony, mam nadzieję, że przyczynią się ona do waszego sukcesu w hodowli pszczół. Proszę o kontakt w razie jakichkolwiek problemów. Zobaczcie, kurczę, jak ten facet pisze do mnie. Szanowni państwo, niniejszym wysyłam zamówioną matkę. Mam nadzieję, że przyczynią się one do waszego sukcesu w hodowli pszczół. Proszę o kontakt w razie jakichkolwiek problemów. W celu zapewnienia bezpiecznej transakcji przelej pieniądze na moje konto. Mmm, very good. Tomek Miodek. A matka kosztuje... Muszę za nią zapłacić sto dwadzieścia pięć euro. sto dwadzieścia pięć euro, ale powiem szczerze. Ostatnią matkę miałem pięć lat. I wyprodukowała mi pełno córek. I zadowolony jestem z tej pszczoły na tyle, że Że kupiłem następną. Green White. Bo tu pisze K B sto sześćdziesiąt razy K B zero dziewięćdziesiąt osiem. No zobaczymy. Nieźle. Dobra. To, to, to jest klateczka Nikota, a to jest ta nasza, która można kupić u nas w sklepach pszczelarskich, na przykład u Łukasiewicza. I teraz postaram się jakoś tak zrobić, otwierając tego Nikota, żeby do tej mojej klateczki, jak przejdzie matka, a nie muszę tego robić, ale nie chcę jej dotykać. Takie matki, problem polega na tym, to są matki unasienione, ale jak ona spędziła trzy dni w podróży, one mogą jeszcze raz, bo w takich klateczkach te mogą się od, odchudzić trochę i one mogą być lotne. Mimo wszystko, że jest unasieniona, może latać, bo po prostu ten czas, okres, który ona spędziła w klateczce, jak jest długi, ona schudła tam, nie była na odpowiedniej diecie. Jakie te bakwaściki są? Dunki. Polatajcie z moimi. O, matka, wszystkie pszczoły pomału przechodzą, a matka nie chce. Może będę musiał po prostu przerzucić ją ręcznie. Hm. Ładniutka.
No, chodź. No, do jasnego. Pnij się w górę. Gdzie ona mi tam pruje? Niektóre matki od razu tak wychodzą, <laughs> a ta widzę, ona się w gilgotki ze mną będzie bawiła. No i chodźcie wy. Nie bójcie się, nie zapomniałem o was. Dobra. Co zrobiłem? Tą matkę tego G Z, co tutaj miałem, usunąłem ją. I tutaj ten Nikot, w którym przyszedł ten K B, przerzuciłem tą matkę tam. Do tej klateczki, w której tamta już była pięć dni. No i teraz nic więcej nie robię, idę to wstawiam do ula tego. Zobaczymy, kamerę może wezmę. O. I ta matka leżała tu w tym momencie. I to wszystko. I zobaczymy, co będzie dalej.
Okej. To co tu było? Podłożyłem tą matkę. No to wczoraj dostałem G Z. Dzisiaj K B. Jeszcze czekam na dwie następne. Więc następny rok będzie mocno... Teraz muszę się jakoś wystylizować. Następny rok będzie chyba bardzo... Bo jeżeli krainki, no to tylko będę miał te cele reprodukcyjne, dwie, które mam do tej pory. No i na razie już też mam dwa bakwaściory. To super. I jeszcze spodziewam się dwóch innych bakwaściorów. Zobaczymy, co to będzie. Jeżeli chodzi o jak porównując te dwie pszczoły G Z do K B, to G Z jest dużo spokojniejszą pszczołą. K B jest bardziej takim rozwydrzonym, rozbieganą pszczołą. Zdarzają się dużo częściej krzyżówki, że są okropne. Po prostu żądliwe pszczoły. Pracuje się i trzeba ubrać rękawice, bo po prostu skaczą i żądlą w, w paluchy, nie? A to nie jest przyjemne, jak się grzebie w ulu. U G Z nigdy takiego czegoś nie miałem, a miałem ich na ponad setkę. Więc mogę coś na ten temat powiedzieć. A ja akurat dostaję bardzo dużo e-maili od pszczelarzy, którzy chętnie się dzielą swoją opinią na temat zakupionych pszczół. No i na przykład z tego co wiem, to na, na temat jednej pszczoły można dwie skrajne opinie. I komuś się będzie podobała, potem ktoś drugi dzwoni i mówi, a nie, ta jest pszczoła do niczego. Potem znowu ktoś, o ta u mnie jest najlepsza, ten to ma słabe pszczoły, ten to ma dobre pszczoły. Na drugi dzień, albo w ten sam dzień ktoś dzwoni, żeby powiedzieć o swoich pszczołach i mówi na odwrót. Tamten ma złe pszczoły, ten ma dobre pszczoły. <laughs> Więc sami widzicie, a <laughs> mi się wydaje, że na tych opiniach nie można bazować, trzeba po prostu eksperymentować i trzeba brać pod uwagę warunki, jakie mieszkamy. U mnie akurat Buckfast sobie dobrze daje radę. Jest to troszeczkę, na przykład jak teraz widzę celki, te co mam, to jest bardzo wczesna pszczoła, nie? To jest pszczoła na pewno, którą można polecać pszczelarzom na mniszka już, nie? Buckfast na rzepak już, ten Buckfast K B mówię, bo nie wiem tam dokładnie, teraz będę się orientował bardziej w G Z-cie. To na Buckfast K B spokojnie takie średnie rodziny, które ja zimuję, na przykład z okładów późniejszych, to na rzepak u mnie sobie dają sobie na rzepaku radę bardzo dobrze i przynoszą miód z rzepaku. I co tu jeszcze można powiedzieć? Późno już jest, ja jestem zmęczony, dzisiaj walczyłem na jednej pasiece. Przewożę drugi pawilon, bo jeszcze mam jeden pawilon, którego robię co suszarnię do drewna. Z niego będę robił, będę sobie, bo deski będę kupował, będę suszył własne drewno szybko i produkował ule. A to będzie na ten materiał na inne odcinki. W każdym razie ja tu się jak na razie pochwaliłem tymi dwoma buckfastami, które mam. I pozdrawiam serdecznie wszystkich i do następnego razu. Ciao, bye bye.